Polskiego Andrzeju Korytko. Z okazji okoliczności przekazania dowództwa Wojskowego Centrum Sztabu w Tarnowie, grono Twoich wiernych przyjaciół składa Ci podziękowanie za wspólne przeżyte ostatnie dwa lata na tarnowskiej ziemi. Pod Twoim dowództwem w Wojskowym Centrum Rekrutacji. Równocześnie życzymy Ci na nowej drodze dalszej kariery wojskowej, tradycyjnie wszystkiego co najlepsze, a przede wszystkim zdrowia i szczęścia w realizacji powierzonych Ci zadań w obronności naszego kraju. Gratuluję Ci, ciesząc się z Twojego awansu, równocześnie z nieukrywaną dozą smutku. Żegnamy Cię po bardzo krótkim, aczkolwiek bardzo owocnym dowodzeniu w Tarnowskim Wojskowym Centrum Rekrutacji, gdzie zaledwie po dwóch latach opuszczasz nie tylko Tarnów jako miasto, ale przede wszystkim nas jako oddział wiernych i życzliwych Ci przyjaciół, których przez krótkie dwa lata zgromadziły, zgromadził urok Twojej osoby. Nie sposób zapomnieć tutaj naszego pierwszego spotkania, jakie miało miejsce tutaj w Pejzażu w dwa tysiące dwudziestym roku. W tym samym lokalu, w tych samych godzinach popołudniowych, w którym byliśmy na kolacji w gronie przyjaciół, trzymając co nieco, gdzie złożył nam żołnierską wizytę mały rycerz. W kapeluszu z piórkiem, z peleryną, jako, pół, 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 jako podhalańczyk Harnaś. Harnaś z Rzeszowa. Witając go kuflem dobrego piwa lanego z beczki przy wspaniałej golonce, nawiązaliśmy nić sympatii trwającą do dziś dnia. Był obecny tutaj między innymi gospodarz Krzysiu Kowalski, Marek Piecuk, Zbigniew Burnat, bracia, bracia Kurkowi Rzońca, Bysiek i moja skromna osoba jako sądeczanin. Minęło zaledwie kilka miesięcy, niecałe dwadzieścia cztery, by grono Twoich przyjaciół urosło do dużego oddziału, który towarzyszył Ci podczas wszystkich uroczystości wojskowych, jak również tradycyjnie przy żołnierskiej grobówce na uroczystościach wojskowych, jak również tradycyjnie przy żołnierskiej grobówce Na zakończenie zawodów strzeleckich na poligonie najczęściej w Nadwódniakach u Krzysia Kowalskiego, gdzie podsumowując na podsumowanie wyniku była zawsze grochówka, karkóweczka przy tajemniczym sosiku. Towarzyszył śpiew, tańce oraz wiwatę na cześć naszego pułkownika i zwycięzców różnych dyscyplin. Powołanie do Wojskowego Centrum Rekrutacji w Rzeszowie naszego Harnasia kończy sympatyczną przygodę tutaj na ziemi tarnowskiej. Sprawą niespełnioną od czasu Zbigniewa Skórnowicza jest obiecane w Tarnowie złoto, co też leży na, no, nam na sumieniu. Jedyna nadzieja jest obecnie w podpułkowniku Piotrze Rowińskim. Nadzieja. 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 Obejmującym aktualnie obowiązki szefa W C R w Tarnowie. Tarnowscy wiarusi deklarują również, jak poprzednikom, sympatyczną współpracę na chwałę C K W Tarnów. Na zakończenie proponuję brackie wiwat na cześć i chwałę podpułkownika Andrzeja oraz hymn naszej drużyny. Harnasiu, Harnasiu, ty prowadź! Brawo! Andrzeju,
Przyjacielu mój, serdecznie dziękuję Wam bardzo za tak owocne, wspaniałe.
je, jeszcze, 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 tą, jeszcze ci drużynę tutaj odczytam twoją, na pamiątkę. Drużyna to Leszek Borgula, właściciel firmy transportowej, Zbigniew Burnat, znajomy, Bysiek Andrzej, Jurek Gajdosz, Gowin Zdzisław, Główczyk Mariusz, Kudyma Jacek, Karciński Zbigniew, Kiwior Marcin, Knapik Józef, Kowalski Krzysztof, Kucharczyk Paweł, Łabędź Henryk, Łucarz Tomasz, Roman, Mądel Grzegorz, Mika Jerzy, Pytko Jan, Żojta Tadeusz, Sitko Tadeusz, Smosna Tomasz, Świtek Bogusław, Wojtaszek Tomasz, Tomaszek. To jest, to jest ta twoja drużyna, która ci zawsze służy, yy, wierna była.
Do zwycięstwa, do chwały, bo taki jest znak. Harnasiu, Harnasiu, ty prowadź, ty prowadź, prowadź nas do zwycięstwa, do chwały, bo taki mamy znak.
Wszystkiego najlepszego.